Cześć, nazywam się Przemek Mąka, jestem jezuitą. Od ponad pięciu lat mieszkam na Tajwanie, w Republice Chińskiej. Obecnie studiuję trzeci rok teologii na naszej jezuickiej uczelni.
Z dołu jest nasz teologat. A, mamy wspólnotę jezuicką, kościół, bibliotekę.
Moje życie w tym momencie jest życiem przeciętnego studenta. To znaczy, że od poniedziałku do piątku mam zajęcia na uczelni. W poniedziałek mam nowotestamentalną grekę, w piątek hebrajski. Studiowanie teologii to przede wszystkim a, zagłębianie się w Biblię, przejęcie się Ewangelią. Jak posługuję się trochę takim, taką małą pomocą, jak, jaką jest <laughs> grecko-angielskie tłumaczenie Biblii, ale moje zadanie zazwyczaj wygląda w taki sposób, że mam po, do przetłumaczenia drugie czytanie i Ewangelię z nadchodzącej niedzieli. A ta książka tutaj to jest mój podręcznik do hebrajskiego biblijnego. A bardzo mnie cieszy to, że <laughs> mogę uczyć się języka, który kiedyś uczył, którego kiedyś, kiedyś uczył się też Jezus. Taką charakterystyką naszej uczelni tutaj jest to, że, że, że językiem wykładowym jest język mandaryński chiński, co umożliwia osobom z Tajwanu, Chin kontynentalnych, e, Malezji, Singapuru, Wietnamu, wszystkim tym, którzy potrafią posługiwać się tym językiem, e, studiować. Jest to jedyna taka uczelnia uznawana przez Watykan.
就是叫什么世界遗产啊，世界遗产啊所列的重点保护的一个。
Czasami zdarzają się też takie akcje, jak na przykład w zeszłym tygodniu głosiłem taką konferencję dla studentów jednej z naszych katolickich szkół. W większości to są niekatolicy, tak? Dla nich święta Bożego Narodzenia to jest no, światełka na ulicach i, i, i może wymiana prezentów. I, no i przed tym sporą grupą uczniów, około tysiąca osób, starałem się im wytłumaczyć, e, czy podzielić się tak naprawdę, czym dla mnie są święta, jak, jak obchodzimy e, te święta w Polsce, e, jaki jest sens tego celebrowania, <laughs> świętowania narodzin Pana Jezusa dla nas i dla nich.
Zajęcia z prawa kanonicznego właśnie skończone, więc idziemy sobie teraz odpocząć. Myślę, że zagramy w ping-ponga z, z braćmi z Wietnamu. Są dość mocni, więc muszę się postarać. Okej. Teraz pora na zadanie domowe, czyli zabieramy się do tłumaczenia greki, hebrajskiego, napisania wstępu do mszy, na praktyki e, rytów. Witam w moim pokoju. Tutaj Matka Boska z Guadalupe pilnuje mi ubrań. Okej. Także pamiętajcie, keep calm and look with love.